Dziś zapraszam Was na test prawdziwego rodzynka na chipsecie X570. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dziś zapraszam Was na prezentację i testy płyty głównej ROG CROSSHAIR 8 Dark Hero, czyli chipset X570, podstawka AM4. Jest to płyta, jak za chwilkę się przekonacie, na dość dużym wypasie. Pokażę Wam, jak się ona prezentuje, jak wygląda rozkład elementów na jej laminacie. Rzecz jasna sprawdziłem temperatury sekcji zasilania w połączeniu z procesorem Ryzen 9 5900X. Sprawdziłem także, na jakie wartości uda mi się pocisnąć pamięci, bo jak pewnie wiecie, na podstawkach AM4 taktowanie 3800 MHz to jest zazwyczaj kompletny maks i powyżej tych wartości albo komputer się nie bootuje, albo też ustawia dzielniki niesynchronicznie, czyli nie 1 do 1 do 1. Powiem Wam, jak wyglądają temperatury chipsetu, no i również kilka testów w benchmarkach, trzy benchmarki dokładnie w porównaniu do innej płyty X570, dokładnie Aorus Master. Także bez zbędnego przedłużania zapraszam Was na dalszą część tego filmu. Zaczniemy od góry laminatu. Od lewej mamy dwa gniazda EPS 8 i 4 pin. Za radiatorem sekcji zasilania są trzy wyjścia czteropinowe do podłączenia wentylatorów, z czego jedno do pompy AIO i zaraz obok nich wyświetlacz błędów. Na prawej krawędzi płyty od góry widzimy dwa wyjścia RGB 3 i 4-pinowe, pod nimi przycisk zasilania i reset. Obok kostki zasilającej płytę główną są miejsca pomiarowe najważniejszych napięć. Poniżej wyjście USB typu C na przedni panel obudowy, kolejne wyjście czteropinowe do podłączenia wentylatora i pod nim wewnętrzne wyjście USB 3.2 generacji pierwszej pod kątem 90 stopni. 8 portów SATA także umieszczonych pod kątem 90 stopni, a zaraz pod nim wyjście czteropinowe do wentylatora, a obok niego 3-pinowe do podpięcia przepływomierza. Na dole laminatu od prawej podpiąć możemy kolejny wentylator 3 lub 4-pinowy. Nie zabrakło także dwóch wewnętrznych portów USB 2.0. Następnie kolejne dwa wyjścia 3 i 4-pinowe do podpięcia RGB. Dalej mamy dwa przyciski, Retry Button i Save Boot, przydatne w momencie, jak coś pójdzie nie tak podczas OC. Obok nich 4-pinowe wyjście do podpięcia wentylatora i na samym końcu panel audio na przód obudowy. Sekcja zasilania to 16 tzw. Power Stages, a dokładnie konfiguracja 14 plus 2. Każdy stopień zasilania to 90 A. Chłodzona jest ona dwoma sporymi radiatorami połączonymi ze sobą ciepłowodem. Obok zabudowy panelu tylnego znajdziemy kolejne wyjście czteropinowe do podpięcia wentylatora. Na płycie znajdują się dwa sloty M2 w standardzie PCI Express 4.0 i obydwa posiadają radiatory do chłodzenia dysków SSD. Chipset chłodzony jest pasywnie, a jego radiator jest dość rozbudowany, dodatkowo posiada podświetlane logo ROG.
Płyta ma 4 sloty PCI Express, z czego dwa pierwsze działają z szybkością razy 16, trzeci z szybkością razy 1 i ostatni razy 4. Jest także wsparcie dla konfiguracji SLI, jak i Crossfire. Układ dźwiękowy to najwyższa półka, czyli Realtek 1220 z technologią ROG Supreme FX 7.1. Na panelu wyjść z tyłu, który posiada wbudowaną zaślepkę, znajduje się przycisk do resetu BIOSu, jak i drugi BIOS Flashback. Pod nimi wyjścia do anteny karty sieciowej Wi-Fi 6.0, aż 12 portów USB, z czego 8 to standard 3.2 generacji drugiej, w tym jedno typu C, a pozostałe to porty 3.2 generacji pierwszej. Dwie karty sieciowe, jedna 1 gigabitowa i druga 2,5 gigabita i w końcu wyjście audio z pozłacanymi końcówkami, włączając to wyjście optyczne. Cały panel rzecz jasna posiada zabudowę, na której jest podświetlane logo ROG. Na koniec dosłownie kilka słów na temat BIOSu. Jak to w przypadku Asusa bywa, znajdziemy tutaj wszystko, co potrzeba, czy to do podkręcania procesora, czy też pamięci RAM. Całość jest bardzo czytelna i intuicyjna w obsłudze. Wiem, że się powtarzam, ale moim zdaniem Asus wie, jak zrobić dobry BIOS. Tyle jeżeli chodzi o prezentację. Teraz zerknijcie, jak wyglądały temperatury sekcji zasilania. Procesor obciążyłem benchmarkiem Blender, dokładnie test Cosmos, który dość mocno daje mu w kość. I temperatury według czujnika wbudowanego na płytę nie przekroczyły 51 stopni Celsjusza. Zrobiłem również pomiar kamerą termowizyjną i w okolicach sekcji notowałem maksymalnie okolice 47 stopni, także jak najbardziej temperatury bardzo niskie. Co do taktowania pamięci, jakie udało mi się uzyskać na tym Mobasie, użyłem modułów G-Skill Trident Royal RGB. Maksymalnie 4133 MHz z dzielnikami 1 do 1 do 1. Komputer się uruchamiał bez problemu, natomiast nie było to stabilne i już dało się odczuć delikatne lagi, nawet otwierając jakieś aplikacje w Windowsie. Podejrzewam, że nie jest to wina samej płyty głównej, a kontrolera wbudowanego w procesor. Stabilnie było natomiast na wartości 4000 MHz z dzielnikami 1 do 1 do 1. No ale pamiętajcie, jeżeli traficie na słabszą sztukę procesora, a dokładnie kontroler pamięci RAM wbudowany w procesor, no to w tym momencie nie zawsze takie wyniki uda Wam się osiągnąć. Tak czy inaczej wynik zacny, a nie muszę chyba mówić, że wyższe taktowanie pamięci RAM daje sporego kopa w grach w połączeniu z procesorami Ryzen. Co do temperatur chipsetu, bardzo miłe zaskoczenie, mimo pasywnego chłodzenia maksymalnie okolice 58 stopni Celsjusza. Teraz zerknijcie jeszcze na wykresy z porównaniem w trzech benchmarkach tej płyty do Aorusa X570 Master. Bardzo podobne wyniki, aczkolwiek w Cinebench R20 mieliśmy tutaj ponad 50 punktów więcej, a w benchmarku Blender, dokładnie teście BMW, czy też Corona Benchmark, te wyniki są praktycznie identyczne. Cena tej płyty to 2350 zł, nie mało, ale moim zdaniem jest ona warta tych pieniędzy. Mamy tutaj naprawdę Mobasa bardzo mocno doposażonego, pasywne chłodzenie chipsetu, górna półka, jeżeli chodzi o układ dźwiękowy audio, ogromna ilość portów USB na tylnym panelu, w tym 8 aż porty 3.2 generacji drugiej. Rewelacyjna wręcz sekcja zasilania, która nie przekroczyła, przypomnę, 51 stopni Celsjusza, co jest wynikiem bardzo dobrym. Do tego wbudowana karta Wi-Fi 6.0, antena oczywiście dołączona jest w komplecie. No i do tego duże możliwości, jeżeli chodzi o taktowanie pamięci RAM. Rzecz jasna, MOBAS ten nie jest pozbawiony wad. W tej cenie zdecydowanie powinny być dwa BIOSy i jedna z kart sieciowych powinna być 10-gigabitowa. To jest oczywiście moje zdanie. Tak czy inaczej, ja przyznaję znaczek wydajności i jakości w pełni zasłużone. Linka do płyty głównej macie w opisie tego filmu, także tam Was odsyłam. Jak Wam się film podobał, zostawcie łapkę w górę. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby być na bieżąco. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć. Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite.tv.